Dzień dobry Państwu. Dziś chciałbym Państwu opowiedzieć o delegowaniu pracowników w ramach swobody świadczenia usług. Swoboda świadczenia usług pozwala przedsiębiorcy, który ma swoją działalność zarejestrowaną i prowadzi ją stale w jednym państwie członkowskim, pozyskiwać klientów na swoje usługi w całej Unii Europejskiej. W tym celu nie musi tworzyć filii swojego przedsiębiorstwa, tylko może wysłać pracownika w celu realizacji tej usługi. Tego pracownika właśnie nazywamy pracownikiem delegowanym. Dotychczasowe zasady regulujące los pracowników delegowanych i ich prawa mówiły w największym skrócie rzecz ujmując, że pracownik ten zatrudniony jest na podstawie prawa, które strony stosunku pracy wybiorą. Najczęściej zatem, jeśli to jest polski pracownik pracujący dla polskiego przedsiębiorcy, to wybierają prawo polskie. Dlatego, że praca wykonywana jest tymczasowo na terenie innego kraju. Taki pracownik musi zarobić co najmniej minimalne stawki płac tego z dwóch krajów, w którym ta minimalna płaca jest wyższa. Jeśli zatem Polak jedzie wykonać usługę dla swojego pracodawcy na terytorium Niemiec lub Francji, to ponieważ tam stawki minimalnego wynagrodzenia są wyższe, musi otrzymać co najmniej minimalną stawkę wynagrodzenia z tamtych państw, czyli z państw, na terenie których wykonuje pracę. Ta sytuacja ma się zmienić. ósmego marca dwa tysiące szesnastego roku Komisja Europejska zaproponowała otwarcie dyrektywy podstawowej o pracownikach delegowanych w ramach swobody świadczenia usług i zmianę tej dyrektywy w taki sposób, by minimalne stawki płac zamienić na słowo wynagrodzenie. Pracownikowi zatem będzie przysługiwała nie minimalna płaca w danym państwie, tylko wynagrodzenie. To jest bardzo kontrowersyjna zmiana, dlatego że ona została w mediach przedstawiona jako wprowadzenie zasady równej płacy za tę samą pracę, jeśli ta praca wykonywana jest w tym samym miejscu. Zgodnie z deklaracją Komisji Europejskiej chodzi o zrealizowanie zasady równej płacy za tę samą pracę w tym samym miejscu. Chodzi zatem o zniwelowanie różnic w wynagrodzeniach między lokalnymi pracownikami wykonującymi podobną pracę, a pracownika, pracownikami delegowanymi, którzy przyjeżdżają do tego samego kraju wykonywać podobną pracę.
Ja jestem wielkim zwolennikiem zrównania płac. Bardzo mi się podoba zasada równej płacy za tę samą pracę. Zadaję jednak pytanie, dlaczego tylko gdy Polak jedzie do pracy za granicę? Dlaczego nie wyrównać wynagrodzeń tych Polaków, którzy tu w Polsce pracują dla zagranicznych przedsiębiorstw? Jedno i drugie zjawisko jest oskarżane o źródło dumpingu socjalnego. Zapewniam Państwa, że jeśli chodzi o polskie usługi w Unii Europejskiej, nie można im zarzucić dumpingu socjalnego. Jest bardzo prosta przyczyna, która stoi za tym twierdzeniem. Otóż dlaczego niemiecki czy francuski kontrahent miałby wybrać polskiego usługodawcę, gdyby miał do wyboru polskiego i lokalnego? W każdym z nas tkwi mały ksenofob i mały sknera. I jest pytanie, jaką cenę jesteśmy skłonni zapłacić za to, żeby pielęgnować w sobie tego ksenofoba. Otóż, jeżeli cena usług byłaby porównywalna, to polskie usługi nie miałyby szans. Dlatego, że naturalnym byłoby wybranie usługodawcy lokalnego. Czy zatem ceny usług są niższe? Badania tego nie potwierdzają. Dlaczego zatem polscy usługodawcy tak świetnie sobie radzą w Unii Europejskiej i podbijają rynek usług w Unii Europejskiej? Otóż odpowiedź jest dosyć prosta. Dlatego, że tam na miejscu nie ma porównywalnej usługi świadczonej przez lokalnego usługodawcę. Zagraniczne usługi wybieramy wtedy, gdy nie mamy dostępu do lokalnych usług, gdy nie są one świadczone przez lokalnych usługodawców. To jest prawdziwa przyczyna sukcesu polskich firm usługowych. Znajdują swoje miejsca na rynku w Unii Europejskiej tam, gdzie nie ma lokalnych dostawców. I są oczywiście bardzo wysoko cenieni, dlatego że polscy pracownicy delegowani są poliwalentni, wykonują usługę szybko, sprawnie, terminowo. Czy taniej? Badania tego nie potwierdzają. Wprowadzenie natomiast zasady równej płacy za tę samą pracę w tym samym miejscu zmusiłoby po pierwsze do znalezienia porównywalnej usługi i pracownika lokalnego, który wykonywałby porównywalną pracę, i porównania wynagrodzenia pracownika delegowanego z tamtym hipotetycznym wynagrodzeniem. Gdybyśmy takiego usługodawcy lokalnego i jego pracowników nie znaleźli, wówczas pojawia się pytanie, kto będzie decydował o tym, jaka jest ta lokalna, rynkowa cena pracy.
Obawiam się, że jeżeli powierzymy tę rolę czy to związkom zawodowym, czy administracji lokalnej, to dojdzie do administracyjnego podniesienia cen przez sztuczne podwyższenie wynagrodzeń. Wówczas polscy pracownicy delegowani nie będą zarabiali więcej, tylko nie będą zarabiali. Taki pracownik delegowany, którego pracodawca nie zakontraktował usługi, u którego usługi nie zamówiono, będzie miał do wyboru dwa scenariusze, może trzy. Albo będzie wykonywał usługę tego samego rodzaju, ale w państwie o niższych wynagrodzeniach, czyli w swojej ojczyźnie, w związku z tym zarobi mniej, albo zostanie bezrobotnym, jeśli popytu na tego typu usługi nie ma w jego państwie, albo najbardziej prawdopodobny scenariusz, ponieważ posiada kwalifikacje, które są bardzo cenne za granicą, wyjedzie tam na stałe. Czy zatem za propozycją Komisji nie kryje się przypadkiem intencja drenażu talentów, drenażu zasobów pracy z państw Unii Środkowoeuropejskiej? Proszę ocenić samemu.